Dla aktywnych widzów do wygrania sześć sztuk A K czterdzieści siedem Frontside Misty. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego stycznia.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj lecimy sobie czterdzieści złotych do kosy. Na C S G O Skinsie teraz trwa coś takiego, mm, że można odbierać sobie prezenty do trzydziestego pierwszego e, grudnia. I chcę dzisiaj sprawdzić, czy mogę odebrać kolejny prezent, bo tutaj macie. Jako pierwszy dostałem tego Gaila <laughs> wartego dwieście siedemdziesiąt złotych, więc naprawdę bardzo, bardzo grubo. Zobaczymy, czy można odbierać kolejne codziennie. I no, dobra, mój prezent został już odebrany. Niestety nie, nie mogłem wam tego pokazać, bo już jak to kliknąłem, to już nie mogłem tego anulować, no nie? No ale to był ten Gail, jego właśnie dostałem jako prezent. No i co, w sumie ja go sobie sprzedałem jeszcze jakiegoś tam skina. No i mamy e, budżet właśnie na odcineczek od czterdziestu złotych do kosy, ale to jest bitwa, więc no co, będziemy sobie zaczynać. Ja za chwilę jeszcze przejdę, chcę sprawdzić, mm, czy ktoś z was otrzymał ode mnie prezent świąteczny mm, w postaci kosy. No bo nie patrzyłem dawno, czy ktoś tam koski nie zgarnął. U, dobra, jest gotowa bitwa z nowych skrzyneczek, dajemy sobie czterech graczy. I przejdźmy sobie do ekwipunku, zobaczymy, jak wyglądają prezenty. Czy ktoś ma kosę? Ktoś zdobył kosę! Dobra, ktoś zdobył kosę. Zobaczymy, kie-, ej, już dosyć dawno chyba ta kosa poleciała. Czekajcie, gdzie jest moja koska? Jest tutaj. Okej. dwudziestego, dwudziestego piątego została zdobyta pierwsza kosa. Zostały, widzowie, jeszcze dwie. Są to gratisy przy wpłacie z moim kodem, czyli wpisujecie sobie WOWKAYTY, dostajecie dziesięć procent do doładowania. dwa złote dziesięć groszy na start, możliwość dostania nagrody od C S G O Skinsa zależnie od wpłaty i dodatkowo gratis możliwy ode mnie, jeśli użyjecie mojego kodu. Więc coś pięknego, zostały jeszcze dwie koski, jedna już została po prostu zgarnięta. Okej, nie mamy chętnych graczy, więc poradzimy sobie po prostu sami, wypełnimy sobie bitewkę, no i zobaczmy, jak nam pójdzie z tym budżetem prezentowym. Hmm, Chyba mamy przyjemny start, oczywiście, bardzo przyjemny starcik mamy. Jak to rozwija się? Oj, M cztery kontra to trzydzieści osiem trzydzieści dwa. Nadal prowadzę, ostatnia skrzyneczka, bardzo decydująca wszystkim. Jest to chyba... Tok, tok, minimalnie, już widziałem, kurczę, wiedziałem, że ten skin będzie niebezpieczny, którego zdobył Michael. No, ale bardzo fajne zwycięstwo już na samym starcie. Mm, czekajcie, to były trzy skrzyneczki, tak? Trzy skrzyneczki, yy, czyli dwanaście skinów, bo zapomniałem sobie przyblokować mm, tutaj ostatniego skina, czyli tutaj będzie tak sześć, sześć, yy, to powinno być tutaj, o. Powinno być tutaj, okej, nawet pasuje, no jest to meczka.
Ej, bardzo przyjemne zwycięstwo na start i bardzo, bardzo dobrze poszła ta skrzyneczka w ogóle, nowa. Jedna chyba z najlepszych trafów, jakie w ogóle w niej mieliśmy, więc dajmy jej kolejną szansę po prostu. Znowu czterech graczy sobie klikniemy na tej skrzyneczce. No i zobaczymy, zobaczymy, czy ponownie ona tutaj nam zadziała. W ogóle, no zobaczcie, jaki to jest najlepszy dostępny przedmiot w tej skrzyneczce. Jest tam czwóreczka Night, która jest warta ponad piętnaście tysięcy, więc naprawdę bardzo, bardzo gruby skin. Naprawdę i mega ciężki też do zdobycia, no ale jednak w samej skrzyneczce występuje. Zobaczmy, kolejne trafy mamy, ej, dobrze, bardzo, znaczy, kurczę, no jest dobry, o po prostu, dobry skin, ale dużo lepszy od przeciwników, więc to jest najważniejsze. Nadal prowadzenie utrzymujemy, chociaż przeciwnicy nic zbytnio nam nie wnoszą, więc jeśli tak to się zakończy, no to to zbyt potężne nie będzie, ale mimo wszystko jest to zwycięstwo, nie wiem, robimy trzeci raz, chyba robimy, no nie? Jeśli działa do trzech razy maksymalnie, do trzech razy maksymalnie, więcej nie wierzę, że już po prostu <laughs> będzie mi wychodziło z jednym rodzajem bitwy.
A żeby wygrać PaySafeCarda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od pięciu do siedmiu.
Wypełniam ponownie, żeby nie było trzeba czekać, że poszło to dosyć szybko i sprawnie, więc trzy skrzynie, pierwsza skrzynia i tutaj niestety bez szału, pierwsze trafy. Adrian prowadzi, ale też szału nie ma. Co się dzieje dalej? Adrian na pewno utrzymuje prowadzenie dosyć fajnymi skinami. No i czy jako ostatni skin dostaniemy coś bardzo fajnego? Niestety nie. Niestety ta bitwa jest już, moi drodzy, porażką. Więc pora poszukać sobie po prostu innego wariantu bitwy, którego będziemy chcieli użyć. I może, może, może... Kurczę, tego Dangera może byśmy sobie wzięli i dorzucili do niego jakąś skrzyneczkę, nie wiem, Chocolate? No Chocolate się mieści, chyba, ale Ember? Ember też, czyli sześć trzydzieści maksymalnie. Nie, płytkę zazwyczaj byliśmy, ale dobra, weźmiemy sobie Ember Case'a w ten sposób. Dwie skrzynie, dosyć mocne dzisiaj bitwy robimy, jak na nasz budżet, no bo no, idzie nieubłaganie, mamy dwa zwycięstwa. Jedna, jedno zwycięstwo mega przyjemne, drugie troszeczkę gorsze, ale jednak są dwa. Teraz liczymy na trzecie, takie dosyć mocno decydujące, ze względu na to, że teraz jeśli byśmy zdobyli jakieś fajne skiny, no to już by było mega, mega dobrze i ta droga do kosy naprawdę mogła być bardzo ułatwiona. Ember Case, kurczę, też jakoś mega dużo nie brakowało do zwycięstwa, ale bitwa też nie była jakaś ultra mega mocna. Cały czas musimy kombinować nad jakimś fajniejszym wariantem samej bitwy tutaj. Mm, do tego może użyjmy sobie czegoś, czegoś, kurczę, może z tańszych troszeczkę skrzyneczek. Mm, może przywieszki, tak, przywieszki, dobra, nie wiem co przywieszki. czterdzieści trzy, czyli się nie zmieści, dobra. Mm, może ponownie, tak, ponownie, chociaż nie, Chocolate byłby fajnie, no właśnie, Chocolate fajnie się mieści tutaj. Więc dobra, Chocolate, czyli tutaj będzie pięć skrzyneczek, czyli aktualnie będzie to po prostu największa bitwa w dzisiejszym odcinku, jaką sobie stoczymy.
Dobra, wypełniamy sobie tutaj gościu co jakiś czas tutaj mm, dołącza i znika, innych nie ma, zmienia ciągle miejsce, nie wiem, może wbije do nas botami, jeśli nie, no to sobie rozpoczynamy tą bitwę, nie będziemy na niego czekać, dobra, nie czekamy na niego, nie chcę, to nie. E, przywieszkowa bitewka, czterdzieści złotych, e, dosyć duża bitwa, e, pierwsze przywieszki jak się prezentują. No jest jedna fajniejsza u Adriana, więc coś tam jednak wypadło, teraz raczej bez szału, żadnej fajnej nie ma. Czy teraz dla mnie jakaś czerwona? U, jest chociaż fioletowa, więc już po... O kurde, jest nieźle. Więc bardzo blisko tutaj do dogonienia. Czy doganiamy? Nie wiem, czy kolejkę musimy dogonić, jak najbardziej możliwości są. No i nie, no to przeciwko temu Glockowi na pewno żadnych szans nie mamy. No i ta bitwa już była lepsza od tamtych, co robiliśmy ostatnio. Zostaje nam siedemdziesiąt złotych, więc yy, czekajcie, gigabuła. Myśmy wrzucili gigabułę yy, w ten sposób i do tego sobie dodamy przywieszkę. Przywieszka będzie za dobra, czyli musi standardowo iść chocolate albo Ember Case, dobra. Może płytę, dobra, płytę sobie wrzucimy. Ember Case'y już były, miały swoją chwilę, więc można sobie dodać płyteczkę. No i co, gigabuła, skrzynia, która jest już od dłuższego czasu na stronie, jest mega, mega różna pod względem trafów, no nie? Chociaż to właśnie w niej zdobyliśmy Karambita Slotera. Więc to jest ta skrzynia, to jest ta skrzynia, która zarzuciła nam najlepszym skinem. Jedna z nielicznych, bo te najlepsze skiny często się ich nie zdobywało w skrzyneczkach. No a jednak Gigabuła zadziałała, więc dajemy szansę jak najbardziej, że tutaj sobie spróbować. Właściciel Gigabuły tutaj prowadzi aktualnie, chyba nawet zwycięży, tak mi się wydaje. No niestety, chyba isamu tutaj zwycięża, jedynie tutaj Alex ma jakieś szanse jeszcze z nim. No i, isamu właściciel w sumie Gigabuły zwycięża wszystko niestety, więc teraz zróbmy sobie maksymalną bitwę. Maksymalna bitwa to będzie trzydzieści jeden pięćdziesiąt, trzydzieści jeden trzydzieści trzy, czyli to będzie skrzyneczka z kałaszkiem. Ok, czyli jedna sztuka kałaszka, każdy zdobywał po jednym, no i zobaczymy, kto zdobędzie najlepszego. Najlepszym kałaszkiem dostępnym w tej skrzyni jest Fire Serpent ogólnie, więc już bardzo ładny skin, bardzo, bardzo ładny skin, ale też dosyć stary, co ciekawe. Więc co my... Ej, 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 kurde, kurde, nie, no nie, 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 nie. Ja, ile decydowało? Niecała złotóweczka, moi drodzy. Niecała złotóweczka zadecydowała o zmniejszeniu naszego budżetu o dziewięćdziesiąt siedem złotych. Więc pechowo, pechowo naprawdę pod tym względem. No ale trudno, sprzedajmy to, co mamy i zobaczymy, jak nasz odcineczek bitewny, znaczy bitewny. No tak, w sumie bitewny nam zadziałał i spróbujemy teraz właśnie z drogą do koski. No i mamy wszystko, mamy wszystko. No i jak widzimy, wyszłoby to naprawdę bardzo dobrze, gdyby ta ostatnia bitwa i ta różnica niecałej złotówki by się nie pojawiła. Znaczy, odwrotna by była na przykład, no nie? Że to ja bym zwyciężył o tą właśnie złotówkę jaką Jaką tutaj, na jaką skrzynię chcemy dzisiaj postawić? Jaka skrzynia będzie dzisiaj decydująca? Może naklejkowa. Czekajcie, damy sobie trzy na trzy i stwórzmy taką bitwę. Jeśli to nie pójdzie, mamy sto dwadzieścia jeden złotych. Jeśli to pójdzie, możemy mieć jakiegoś ciekawszego tutaj skinka do zdobycia. Znaczy skinka, ciekawsze naklejeczki oczywiście mogą tutaj wypaść. Najlepsza to jest naklejka Titana Katowice. Jeszcze jej nigdy nie widziałem, przenigdy nie widziałem, że komuś wypadła. Eee, I fajny starcik, bardzo fajny starcik. Więc super, przeciwnicy gorzej. Ej, Fnatic dwa tysiące piętnaście, czy to będzie mega drogie? Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Więc skrzynia na razie jest super. Chyba nic tego raczej nie powinno już odmienić. Tak jest, widzowie, mamy zwycięstwo. Naprawdę mega ważne, mega ważne zwycięstwo. I teraz tak, zastanawiam się, czy nie kontynuować tego właśnie z naklejeczkami tymi, z All Star Case'em. Wcześniej otwieraliśmy go naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ostatnimi czasy, powiedzmy ostatnie dwa trzy miesiące, odpuściłem dosyć mocno tę skrzynię. Więc może na dzisiejszy odcinek to właśnie będzie dedykowana skrzyneczka. Albo na przykład w ogóle polecić w ten sposób, że lecimy osiem tych skrzynek jeden na jeden. No i to by mogło prowadzić do kosy. Kurczę, no ciekawy koncept na pewno. No ale czy to by zadziałało, kurczę, no ja tego nie jestem pewny. Nie jestem tego pewny, czy to by zadziałało sobie. Do tego najwyżej byśmy dorzucili sobie. Yy, nie no, naklejeczki, kurczę, jeszcze tylko te chyba nam zostają, no nie? Lub właśnie yy, te, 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 z, czekajcie, buścik cztery dwadzieścia cztery dwadzieścia. Mm, nie ma chyba pośredniej skrzyni z naklejeczkami. Mamy przywieszki, chyba że Overpass Collection byśmy sobie otworzyli i dodali sobie go w ten sposób, czyli dwie skrzynie. No i okej, to by było to. I teraz, jeśli to rozszerzymy na trzy osoby, ja obstawiam, że jak najbardziej moglibyśmy walczyć tutaj o skrzynię z kosą. Jeden na jeden może być różnie, ale no w sumie to jest nasz cały budżet, więc to by była walka w sumie o wszystko w dzisiejszym odcinku. Poprzednia bitwa poszła naprawdę super, właśnie ze skrzyneczkami naklejkowymi, więc dajemy jej szansę. Dajemy im szansę, żeby rozwiązać ten odcinek. Czy ten odcinek rozwiąże się sukcesem? Za chwilę się o tym dowiemy. Więc rozpoczynamy i chyba niezła naklejeczka na sam start. Ja pierdzielę, no nie, no nie, no na taki ja nie trafiłem w ostatniej bitwie. Kolejny... Ja pier... Druga taka sama, dwie takie same naklejki. Nie wiem, jakiego trzeba mieć farta, żeby trafić dwie takie... Ja pierdzielę, co mi za naklejki trafiła, przecież to jest chore. To jest po prostu chore, co tutaj się dzieje. Czy wy to widzicie, drodzy widzowie? Jak wyglądają naklejki moich przeciwników. No i tutaj jest walka no sto procent do kosy. No nie powiem, że nie, ja pierdolę, <laughs> co się dzieje.
Oj, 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 co to jest za bitwa? Ta bitwa jest chora po prostu. Yy, wynik jest tak kolosalny, że tutaj można walczyć o to najlepsze skrzynie z kosą praktycznie, jakby teraz coś fajnego poleciało jeszcze z tej skrzyneczki. No ja se mogę tylko popatrzeć, ja se mogę tylko popatrzeć i pomarzyć, no bo jakbym to zwyciężył, koska, pewniaczek i walka o drugą, bardzo duże szanse były o drugą kosę, nawet jeden na jeden, żeby sobie zrobić. Ja pierdzielę, co tutaj się stało, masakra, masakra, a jeszcze nastawiałem, że wiecie, skrzyneczka zaczęła działać, w sumie zaczęła działać, pokazała naprawdę mega moc, tylko właśnie nie po mojej stronie. Oj, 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 trudno, trudno, niestety i tak bywa. Już naprawdę miałem nadzieję, że jednak z tą koską było fajnie skończyć, bo dostaliśmy tego Gaila, w którego mieliśmy balans odcinkowy jako prezent, więc mogliśmy ten prezent przekształcić w kosę. Niewiele brakowało, lecz niestety się nie udało. Śnieżynki eventowe dostajecie za doładowanie, otwieranie skrzyneczek eventowych, macie króla wzgórza, gdzie jest ranking, można sobie ustrzelić skina, a można też wpłacić sobie punkty i wymienić na skina. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.